Cześć, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku będę odpowiadać na pytania do Q&A, które mi zadawaliście we wcześniejszym filmiku. Ale najpierw chciałabym Wam wszystkim podziękować za 1000 subskrypcji. Nowe osoby proszę też o zasubskrybowanie kanału oraz zostawienie łapki w górę. To zaczynamy Q&A. Pierwsze pytanko od Werka YouTuberka. Co lubisz robić w wolnym czasie? Lubię wiele rzeczy. Bardzo lubię tworzyć, to jest taka moja pasja. Bardzo lubię też sport. Ze sportu to lubię wszystko. Kocham jeździć na rolkach, na nartach. No. Lubię też rysować. Kolejne pytanie od Kewisiek. Czy miewasz momenty, że tracisz chęć do nagrywania? Bardzo często tak mam. Czasami jak po prostu dostaję jakieś hejty, czasami jak liczba subskrybentów mi spada, to stwierdzam, że po prostu nikt mnie nie ogląda i nie ma sensu nagrywać. Ale potem ktoś da mi suba, ktoś napisze mi pozytywny komentarz i znowu zaczynam nagrywać. Albo po prostu znajdę jakiś pomysł i chcę się podzielić tym z innymi. O, tutaj fajny komentarz od EloGienio XD. Nie jestem kreatywny, więc moje pytanie brzmi, jak masz na imię i ile masz lat? Takie pytania to ogólnie znajdziecie w moim profilu, ale odpowiem na nie. Mam na imię Weronika i mam prawie 18 lat. Za miesiąc będę miała 18 lat. Tutaj nawet zaproszenie, jakie mam na osiemnastkę. Niewypisane, ale wszystkie inne są już rozdane, więc to mi po prostu zostało. Tutaj kolejne pytanie, ile masz lat, to już odpowiadałam. Co wolisz, lody czy pizzę? Zawsze wolałam lody, szejki i takie zimne rzeczy. To zawsze dużo bardziej wolałam niż jedzenie. Masz chłopaka? Tak. Pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. O, teraz mam pytanie od The Avenir LPS TV. Skąd pomysły na twoje filmy? Tak po prostu myślę, że chciałabym coś zrobić i że coś potrzebuję po prostu i tworzę. Na przykład jak potrzebuję jakiejś ozdoby do pokoju, to tworzę. Nie zawsze oczywiście nagrywam, co wiem, że jest moim błędem. Potem żałuję, że jakiegoś filmiku nie nagrałam, bo naprawdę było wiele takich.
I rzadko się po prostu inspiruję od innych osób i jeżeli polecacie kogoś, kto właśnie nagrywa podobne filmy do mnie, to możecie mi polecić, bo nie mam naprawdę takiej osoby, którą bym subskrybowała i od której bym patrzyła pomysły. W czym montujesz? W KineMaster. Zainteresowania oprócz nagrywania? To już odpowiadałam wcześniej. Jakie masz plany na przyszłe filmy? Nie wiem, plany po prostu nie planuję. Wszystko samo przychodzi. Jakiej muzyki słuchasz? Rapu. Telefon kontra laptop. Dużo bardziej wolę telefon. Na telefonie wszystko robię, a laptopa rzadko kiedy odpalam tak naprawdę. Kolejne pytanie. Woda czy sok? Zdecydowanie wolę soki. Wodę jak byłam mała, to ogólnie w ogóle nie lubiłam pić. Zaczęłam dopiero z lenistwa, jak nie chciało mi się nic innego robić do picia, to tak na szybko brałam wodę, mimo że jej nie lubiłam, ale zawsze było coś do picia i się przyzwyczaiłam do picia wody. I tutaj nawet mam buteleczkę i sobie piję. <laughs> Nie widać, bo się nie mieści w aparacie. Ale i tak wolę soki. Program do montażu w telefonie czy w komputerze? Wszystko robię w telefonie i wygodniej mi po prostu w telefonie jest. Komputer rzadko kiedy włączam. Kogo oglądasz na YouTube? Na pewno oglądam Friza. I nie wiem. Ciebie też oglądam, Avenir. I muszę pomyśleć, kogo jeszcze. Bym musiała spojrzeć w subskrybentach, bo naprawdę nie mogę sobie, nie przychodzi mi nikt do głowy więcej. Pamiętasz mnie? Oczywiście, że pamiętam, jesteś moją przyjaciółką z gimnazjum. I również Ciebie pozdrawiam. Kolejne pytanie od Rejter. Ile subskrypcji masz zamiar mieć? No jak najwięcej, nie wiem do ilu uda mi się dobić. Na razie jestem bardzo dumna, że mam 1000 subskrybentów i chciałabym po prostu jak najlepiej, jak najwięcej. Kolejne pytanie od Duśki. Szykujesz specjal na 1000 subskrypcji? Akurat kiedy to nagrywam jest 1000 subskrypcji, więc ten filmik jest po prostu na 1000. Nagrywasz wszystko ciągiem, czy przycinasz scenki? Na przykład ten filmik, co teraz nagrywam, nagrywam ciągiem, ale jak się pomylę, to czasami coś wytnę i przytnę, a czasami po prostu już stwierdzam, że mały błąd i już tak zostawiam. Co sądzisz na temat typowego sub za sub? Czy faktycznie pomaga się wybić? Ja się przyznam, że ja korzystałam z tego sub za sub i też pisałam innym pod filmami, żeby się wymieniać subami. I niby pomaga, ale większość osób, które znam, tak naprawdę potem po kilku dniach te suby zabierają i jakoś bardzo to nie ma sensu. Już bardziej polecam, jak są na Facebooku takie grupki, co się wymieniają sub za sub i tam się wymieniasz na przykład, że dajesz komuś 10 subów za 10 i tam z 9 ci tych subów zostanie. Jednego, dwa ci zabiorą, jak z kanału dadzą Ale większość zostanie, to już bardziej takie coś polecam. Jeśli musiałabyś zmienić tematykę kanału, to co byś nagrywała? Myślałam też wcześniej, żeby nagrywać na przykład jakieś vlogi i takie inne, ale bardziej po prostu wolałam
Zrób to sam nagrywać.
To jest jeszcze ostatnie pytanie. Skąd bierzesz pomysły na lifehacki? Inspirujesz się innymi twórcami, czy sama starasz się wpaść na oryginalny pomysł? Tak jak już mówiłam wcześniej, no nie obserwuję za bardzo osób, które się takimi rzeczami znajdują. Próbowałam znaleźć jakieś inspiracje, ale jakoś albo nawet jak już zasubskrybowałam ten kanał, to nie mogę znaleźć tam nic dla siebie, albo większość rzeczy mi się po prostu nie podoba i sama wpadam na pomysły, że coś potrzebuję, tak myślę, że coś by się przydało, coś by tu zrobić i pomysły same przychodzą mi do głowy. Ale myślę, że z jednej strony to dobrze, po prostu taka oryginalność jest. Czasami na przykład wpisywałam jakieś moje filmiki w internet i nie mogłam nic znaleźć, więc to mnie też zachęciło do nagrywania, żeby po prostu jak nie ma czegoś, to żeby sama zacząć to nagrywać, żeby było na internecie i innym pomóc, żeby inni mogli się też inspirować moimi filmami. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Pa! Nie zapomnijcie jeszcze zostawić suba i dać łapkę w górę. Zapraszam też do obejrzenia innych moich filmików.